O nie, tylko nie muchy. Co ja teraz zrobię?
Biom zielony. Wygląda to na, powiem ci, że to wygląda na całkiem niezłą dżunglę generalnie. Ludzie, całkiem niezłą dżunglę.
To nie jest ten biom, bo tam jest po prostu taki zwykły, płaski, zielony biom.
Ło, panie, jak my się tam będziemy...
Ale lagi tu są, bo to jest straszna dżungla.
No są lagi, są lagi, zwłaszcza, że daleko się już oddaliśmy.
O Boże.
No cóż. Powiem ci, że dawno nigdy nie byliśmy tak daleko. O! Jest coś ciekawego. Widzisz to na górze? Gówno?
O, no, a jakiś artefakt.
Jest też pterodaktyl. Dobra, załatwimy tego pterodaktyla.
Dawaj.
A może go przejedziemy? Da się go przejechać?
O nie, co jest?
Co się stało, Eybiu?
Poleciałem w powietrze! Umarłem!
Naprawdę?
Co się odwaliło?
O, ej, Eybiu.
A ja tam nie dojdę, ja nie mam jak tam wrócić teraz.
My. Przejechałem gnoja, ale niestety przewrócił mi się.
Co się odwaliło, przepraszam bardzo.
Nie!
O, w dupę.
Ło, jak mi rąbnął! O kurde, ale agresor.
Wywaliło mnie w powietrze milion kilometrów do góry.
Ja walczę teraz z tym mutantem.
Ja tam nie wrócę.
Cio piernicze, ale mutant. Kurde, strzela jakimiś promieniami śmierci.
Co się odwaliło w tym momencie? <laughs>
Najgorzej, ja kurde nie mam tu za bardzo jak ten, jak z nim tutaj cokolwiek zdziałać. Ej, idź ten.
Czy ktoś zrobił shota jakiegoś czy coś? Bo ja chcę to zobaczyć, czy sobie po prostu na powtórce sobie to...
Ja pierniczę.
Ja to muszę wrzucić jako shota, bo to po prostu...
Ja tu walczę z walczę ten.